Witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem Krystian, a dziś chciałem was zaprosić do mojego kolejnego odcinka yy, z gry Pokémon Emerald. Yy, yy, hmm, podekspiłem yy, nieco naszą jaszczorkę. No i co tu dalej mówić? Idziemy dalej. Tutaj jak widzicie nam się odblokował domek. Wejdźmy do niego. A tutaj nic ciekawego chyba nie znajdziemy. A, y, oni mówią właśnie, jak było w ostatnim filmiku, że y, jak mieliśmy tam zablokowaną drogę i on teraz mówi, że y, możemy przepłynąć do y, Mauville City, coś takiego. Okej, dobra. Tutaj y, nic już nie będzie. Czekajcie, zmienimy sobie Pokemona, bo jak pamiętam mam mało ataków. I teraz będziemy Taillowem walczyć. O! <laughs> Jaki zbieg okoliczności. Dobra, walczymy. Yy, Wing attack. <laughs> Na hita, okej. Wismur. Ale wiecie co, nie będę z tymi dzikimi Pokemonami walczył. Będę tylko z trenerami. Okej. Aha, ja właśnie chciałem jakoś tak przejść. Dobra, trudno. O! A ma czopa. Skubany. Nie wiem, czy ja z nim wygram. Chyba będą słabe ataki. A nie. <laughs> Super efektywne. Myliłem się, sorry. Okej. Nasz Taillow piętnasty level. Okej. No i to teraz ten ziomek nas spotka.
Fuck yeah, dostaliśmy Great Balla. No i ci... On teraz nas zap- zaprowadzi do tego jego prezesa, a prezydenta, sorry. No i co tu? A, wiem, co dostajemy, okej. Zobaczycie sami. O, super muzyczka. <laughs> Pan Stone. Letter. Okej. O, i Pokénav to jest coś takiego, yy, mm, gdzie będziemy rejestrować jakiś, no nawigator, że będziemy naszych znajomych mogli tam do, yy, dodawać, oni będą do nas dzwonić. Okej. No, są, y, właśnie mówi, że są kryminaliści, ten Team Aqua i Team Magma. O, on mi uleczył teraz Pokemony. Dzięki, na razie. Idziemy stąd. I chyba dzisiaj ten odcinek poświęcę tak jakby na tylko jakby ekspienie naszych Pokemonów, żeby później było nam łatwiej. O, jakiś naukowiec. A ono mówi, jak używać tego Pokenawa. A on nam ustawił, że możemy wykonywać połączenia na tym Pokenawie. A, sorry, sorry. A. On nam każe, znaczy on nas uczy, jak korzystać z tego. Check the map. Oj, mamy do niego zadzwonić. No oczywiście my będziemy dzwonić, my nie będziemy dzwonić, bo to jest bez sensu. Tylko szkoda czasu. Ale, ale za to e, z co drugim trenerem, jakim się spotkamy, to on będzie chciał od nas, znaczy będzie chciał, żebyśmy e, go wpisali do tego Pokenawa, niestety. Dobra. E, teraz zrobimy jedną rzecz, pokażę wam coś. Najpierw oddamy naszego e, Lotada, bo nam się on już nie przyda. Znaczy mi się nie przyda.
Okej. Weźmiemy deposit. I Lombri. Nie, Lombri, sorry, Lotad, co ja mówię. Zostawimy go. Będziemy używać tylko tych dwóch Pokemonów. Mam wszystkie uleczone chyba. Tak. Dobra. Teraz idziemy po jedną rzecz. Wyczytałem, że tutaj babka, albo ten facet ma nam dać jeden atak, który nam się przyda. O, kat. Pokażę wam, o co w nim chodzi. A. Ona nam da, tak? To już nie wiem, czy ja mam już ten kat, czy jak. Szczerze nie pamiętam. O, mam kat, Jezu, co ja, co ja wam mówię. Okej, mamy ten atak. I nauczymy tego ataku naszą jaszczurkę. Nie jest to jakiś super atak. Um, przeważnie w ogóle nam się nie będzie przydawał, ale... Także już... Przepraszam, zrobię na chwilę małe cięcie. Dobra, już jestem. I yy, za kata damy yy, ten yy, Fury Cutter chyba. Tak. Puff. Jaszczurka Learned Cut. Okej. Teraz wam pokażę, do czego to nam... Holy shit! Musiała ona. No dobra, trudno, zawalczymy z nią. Ojej, ja mogę nie walczyć, no ale dobra, już zawalczymy. Ile ona ma Pokemonów? O, uff, dobrze, że dwa. O, Lotad. <laughs> mm. Weźmiemy Wing Attack chyba. Zobaczymy. Okej. Super efektywne.
Dobra. No, chyba. Chyba, chyba, chyba. Torcik! No to... Możemy mieć problemy. Znaczy problemy, kłopoty bardziej. Ale... Chyba nie będziemy mieli większych problemów z Torchikiem. Ja tu wam chciałem zaprezentować atak, a tu o, taka cipcia. Dobra. Na razie. Dobra, dobra. I, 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 i lecimy. Lecimy. A może wezmę te... O. To się przydaje w walkach czasami, jak my mamy mało H P i właśnie to nam dodaje życia. Ej, co jest? <laughs> Widzicie to? Nie da się przejść, okej. Idziemy. I kat służy właśnie do ścinania takich małych drzewek. Zobaczcie. Tak nie ma. I mamy właśnie tutaj co to? X accuracy. Okej. Co to było? Też to słyszeliście? Takie jakby coś, jakiś Pokémon dostał. No ale jak już mówiłem, w tym odcinku będziemy się starać jak najwięcej podekspić. Więc pójdziemy tam na górę, bo tam widziałem, że tam były krzaczki i takie właśnie drzewka do ścinania i dużo trenerów właśnie tam u góry. Pushiena. Puchiena czy Pushiena, nie wiem. Dawajcie, idziemy dalej. Okej. I tutaj. Wcześniej próbowałem jakoś to przejść bez tego kata, ale to od razu tam spadamy na dół. Okej. Zobaczmy, co tu jest napisane. Trainer tips. Dobra, pójdźmy na razie tędy, zobaczmy.
O, i tutaj jakieś właśnie się... Doszliśmy do takiego, o, tych właśnie bersów. Oj, dobra, za daleko, trudno. Można też zasadzić bodajże. Właśnie taki krzaczek jeden. Jaki chcemy oczywiście, ale można zasadzić na pewno chyba. O, no i znowu. Fuck! Żal! Ja nie mogę. <laughs> Musiałem przeskoczyć. Jezu. Dobra, trudno. Idziemy jeszcze raz. Jeszcze raz. Okej. Oczywiście muszą nas te... <gasps> Holy shit! Abra. Hmm. Przydałby mi się ten Pokémon, tak szczerze. Yy, tylko nie wiem, w który brać. Premier Bala. Trudno, najwyżej go się nie złapie. Zobaczymy. Wow, i oczywiście dlatego chcę od razu go złapać, bo właśnie i zobaczycie, co się stanie teraz. On ma taki atak teleport, czyli on od, od razu ucieka. Trudno, straciliśmy tego Pokebola. No ale chciałem spróbować złapać tą Abrę, no trudno. Mhm, jest, okej. I co my tu mamy? Eter, okej. Teraz pójdziemy sobie chyba powalczyć. Aha, to jest drzewo, dobra. Powalczymy sobie teraz. Może będziemy miał jakieś ciekawe Pokemony. O, Ralts. Nie powiem, że on nie jest nieciekawy. To jest bardzo fajny Pokemon, ale ja go nie, bo, nie łapałem, bo e, mam zamiar złapać właśnie Abrę. Super, szesnasty level. Dzisiaj zaczynaliśmy, miał czternasty, no to ładnie, dwa levele.
No i właśnie o to mi chodziło, że będą cały czas, o. Super. W Pokenawie mi się... Pójdziemy tutaj, żeby nas od razu ta trenerka zobaczyła. O, Marill. Fajnie. Też fajny Pokémon, nie powiem. No, jaki kurde, <laughs> nie fart. Okej. Uff, myślałem, że będzie nam się... Tu nic nie ma, myślałem, że będzie nam się właśnie zapisywać w tym Pokenawie. Okej, podwójną walkę teraz stoczymy. Fajnie. O! Lotad i Zigzagoon. Yy, to na tego, a to na tego chyba. Zobaczymy. Okej. Pursuit. I teraz używamy na tego Zigzagona. Zobaczymy, czy to w ogóle coś działa na niego. O Jezu, super. Nie no, ładnie, ładnie, ładnie. Okej. Pushiena. Yy, Wing Attack na Pushienę i Pursuit na Zigzagona. Zigzagona, sorry, Zigzagona. Oj, zostało mu coś. Niestety, trudno. Tak. No muszą mojego Taillow'a atakować. Tutaj cat, nie wiem. Opa! Nie wiedziałem. Znaczy nie spodziewałem się z tego, że dadzą mu jakieś wspomaga... O! <laughs> Ale jak widzicie, dobrze to na niego podziałało. Okej.
Dobra. I co my tu mamy? Potion, okej. Potka mamy jednego. I okej, teraz się będziemy wracać. Bo tutaj już chyba nic ciekawego nie będzie. O Jezu, w takim pojedynczym krzaczku, żeby mi coś złapało, to normalnie hańba. I, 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 i. Co tu mamy? Run. Okej. O, jakoś tak przejdziemy. Okej. Teraz biegniemy. Dobra, do Pokecentera. Okej. No i mamy już zdrowe Pokemony i chyba będziemy iść. Dobra. Yy, na dzisiaj to już wszystko w odcinku. Bardzo dziękuję za oglądanie. Komentujcie, subskrybujcie, no i nie zapomnijcie o łapkach w górę. Na razie.